A dużo pali tak w mieście?
Diesel myślę, że około sześciu litrów powinien się zmieścić.
Na trasie?
Można zejść do pięciu, może palić i dziesięć.
A to jest trzycylindrowy silnik, tak?
Nie, cztery.
Cztery.
Trzycylindrowy jest w benzynie, czterocylindrowy jest diesel.
Mhm.
Rozumiem, że docelowo są panowie zainteresowani dieslem.
A jakie koszty przeglądów trzeba się mniej więcej liczyć? Z jakimi kosztami?
Myślę, że około półtorej tysiąca przegląd.
Mhm.
To też w zależności po jakich kilometrach, tak?
No tak, to zależy.
Następny światło w prawo można skręcić.
Czy myśli pan, że ta czarna podsufitka to jest rozsądny wybór, tak? To teraz tak. Może, <laughs> może...
Znaczy do, do tej pory czarna podsufitka była tylko w najmocniejszych wersjach, w wersji G T, a że tak powiem sporo Allurów też ją dostało.
Mhm.
No gdyby docelowo do wersji Active i Allure jest jasna podsufitka, ciemna jest tylko do wersji G T, ale jak widać teraz samochody również z takimi podsufitkami się produkują.
Mhm.
Nie bardzo mamy na to wpływ. Myślę, że fajna jest czarna podsufitka.
No może ja wiem, taka w pierwszym momencie no, na pewno mniej się brudzi, prawda?
No,
<laughs>
jeżeli trzemy głową o ten, to tak, no ogólnie podsufitki raczej, jeżeli nie ma jakiegoś tam problemu, to się nie brudzi.
No.
No to kwestia tylko koloru, no.
Nie no, żartuję, wie pan. Wszyscy przecież jesteśmy chyba, chyba innych podsufitek niż jakieś jasne to kiedyś nie było w ogóle.
Mhm.
Na rondzie?
Tak. Czy ewentualny zakup z czegoś, co jest dostępne, czy do produkcji?
Do przodu.
Produkcji. To już wiadomo, że to ma być pięć tysięcy osiem.
Mhm.
Jak wrażenia?
Bardzo dobrze.
A cenowo jak to wypada silniki diesla w stosunku do benzyny?
No około pięciu sześciu tysięcy droższy w zakupie.
Mhm. No tak, ale to chyba rozsądna cena, bo jak ten pan powiedział, że sto sześćdziesiąt, tak?
Mhm. Znaczy no mówię ten konkretnie, którym jeździmy, jeździmy, który jest do sprzedania.
Tak, no.
No jeżeli będziemy taki sam, prawo, taki sam samochód do produkcji konfigurować, no to myślę, że na chwilę obecną wyjdzie około dwustu.
A teraz jak?
Aha, około dwieście. A w te diesle to są w, w, w wielu mocach, czy tylko stu,
Tylko sto trzydzieści koła.
sto trzydzieści trzy, sto trzydzieści koła?